Zachęcam teraz jeszcze do odmówienia różańca wspólnie Jezusa, czyli ku czci 33 lat życia Pana Jezusa, i potem będziemy przeżywać mszę świętą ofiarę miłości Jezusa ukrzyżowanego, zmartwychwstałego. Panie, przyjmij tę modlitwę, którą powtarzamy tę intencję na naszych spotkaniach dla młodych, ofiarujemy za dzieci i młodzież katolicką całego świata szczególnie, ale także właśnie z naszych rodzin, z naszej wspólnoty, z naszych parafii. Czy te dzieci i młodzież, która często tutaj przyjeżdża, czy sami, czy ze swoimi rodzinami, rodzicami. Bardzo nam zależy, Panie Jezu, aby dzieci i młodzież wierzyli, miłowali Ciebie, Maryję i żyli cnotami chrześcijańskimi, również pod opieką świętych, takich jak święta Rachela. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny,
Umęczon pod Poncjuszem Piłatem,
ukrzyżowan, umarł i pogrzebion,
i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny.
odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny.
Amen.
Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw od złego. Amen.
Módlmy się o miłość do Boga Ojca miłosierdzia. Pokój Tobie, Maryjo, jesteś pełna Ducha Świętego, Bóg Ojciec jest z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona, Jezus, miłość.
Święta Maryjo, Matko Boża, Teraz i w godzinę śmierci naszej.
Módlmy się o miłość do Jezusa, Króla Miłosierdzia. Pokój Tobie, Maryjo, jesteś pełna Ducha Świętego, Bóg Ojciec jest z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona, Jezus miłość.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Módlmy się o miłość do Ducha Świętego, Ducha Miłosierdzia. Pokój Tobie, Maryjo, jesteś pełna Ducha Świętego, Bóg Ojciec jest z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona, Jezus miłość.
Grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci.
I modlitwa, którą też odmawiamy często w ramach Różańca Jezusa, która jest w Apokalipsie świętego Jana. Zasiadającemu na tronie i barankowi błogosławieństwo i cześć, i chwała i moc na wieki wieków. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
I zachęcam do wspólnej modlitwy. Może trzy osoby, niech każda z tych osób odmówi 10 razy Zdrowaś Maryjo, a ja dokończę odmawiając 3 razy Zdrowaś Maryjo. Czyli wiadomo, odmawiamy teraz 33 razy tą modlitwę, a potem na końcu też o Ojcu i pomnij o Najświętsza Panno Maryjo.
Jeszcze bym chciała dodać intencję za wszystkie dzieci i młodzież, które odebrały sobie życie, szczególnie za moją chrzestną córkę Zuzannę, o miłosierdzie Boże, abyś Panie przyjął ich do swojego królestwa. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża,
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę Śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetta il frutto del tuo seno, Gesù.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetta il frutto del tuo seno, Gesù.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, w godzinę śmierci naszej. Amen.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetta il frutto del tuo seno, Gesù.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetta il frutto del tuo seno, Gesù.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetta il frutto del tuo seno, Gesù.
Święta Maryjo, Matko Boża,
Módl się za nami grzesznymi, w godzinę śmierci naszej.
teraz
Amen.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetta il frutto del tuo seno, Gesù.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetta il frutto del tuo seno, Gesù.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetta il frutto del tuo seno, Gesù.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, W godzinę śmierci naszej. Amen.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Pokój Tobie, Maryjo, jesteś pełna Ducha Świętego. Bóg Ojciec jest z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona, Jezus miłość.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Pokój Tobie, Maryjo, jesteś pełna Ducha Świętego. Bóg Ojciec jest z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona, Jezus miłość.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Pokój Tobie, Maryjo, jesteś pełna Ducha Świętego. Bóg Ojciec jest z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona, Jezus miłość.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Pokój Tobie, Maryjo, jesteś pełna Ducha Świętego. Bóg Ojciec jest z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona, Jezus miłość.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Pokój Tobie, Maryjo, jesteś pełna Ducha Świętego. Bóg Ojciec jest z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona, Jezus miłość.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, W godzinę śmierci naszej. Amen.
Pokój Tobie, Maryjo, jesteś pełna Ducha Świętego. Bóg Ojciec jest z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona, Jezus miłość.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Pokój Tobie, Maryjo, jesteś pełna Ducha Świętego. Bóg Ojciec jest z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona, Jezus miłość.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Pokój Tobie, Maryjo, jesteś pełna Ducha Świętego. Bóg Ojciec jest z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona, Jezus miłość.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Pokój Tobie, Maryjo, jesteś pełna Ducha Świętego. Bóg Ojciec jest z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona, Jezus miłość.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Pokój Tobie, Maryjo, jesteś pełna Ducha Świętego. Bóg Ojciec jest z Tobą. Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona, Jezus miłość.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Pokój Tobie, Maryjo, jesteś pełna Ducha Świętego, Bóg Ojciec jest z Tobą. Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona, Jezus miłość.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Pokój Tobie, Maryjo, jesteś pełna Ducha Świętego, Bóg Ojciec jest z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona, Jezus miłość.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Pokój Tobie, Maryjo, jesteś pełna Ducha Świętego, Bóg Ojciec jest z Tobą, błogosławiona jesteś między niewiastami, błogosławiony jest owoc Twojego łona, Jezus miłość.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zasiadającemu na tronie Barankowi błogosławieństwo i cześć, i chwała i moc na wieki wieków.
Amen.
O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, bardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. O mój Jezu, czynię wszystko z miłości do Ciebie, za nawrócenie grzeszników i na wynagrodzenie za grzechy popełnione przeciwko niepokalanemu sercu Maryi. Maryjo, Matko młodych serc,
Módl się za nami.
Maryjo, Królowo charyzmatyków, Maryjo, Królowo ewangelizatorów,
Módl się za nami. Módl się za nami.
Maryjo, Królowo misjonarzy miłości i miłosierdzia Jezusa,
Módl się za nami.
Maryjo, Matko Boska Czatachowska, Święty Józefie,
Módl się za nami. Módl się za nami.
Święta Rachelo,
Módl się za nami.
pomnij Najświętsza Panno Maryjo, że nigdy nie słyszano, abyś opuściła tego,
Kto się do Ciebie ucieka,
Twej pomocy przyzywa, Ciebie o przyczynę prosi. Tą ufnością ożywiony, do Ciebie, o Panno nad Pannami,
i Matko, biegnę, do Ciebie przychodzę.
przed Tobą jako grzesznik płaczący staję. O Matko Słowa, racz nie gardzić słowami moimi, ale usłysz je łaskawie i wysłuchaj. Amen. Aniele Boży, stróżu mój,
Zawsze przy mnie stój,
rano, wieczór, we dnie, w nocy.
bądź mi zawsze
Ciała mego i zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Amen. Maria, Maria, le, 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 la, la, le, le. Adonai, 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 ale, le, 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 le. Adonai, le, le, Maria, le, le. Ala, le, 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 ara, le, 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 ara, le, ara, le. Módlmy się. Wszechmogący Boże, Ty w Najświętszym Sakramencie zostawiłeś nam pamiątkę swej męki. Daj nam taką czcią otaczać święte tajemnice ciała i krwi Twojej, abyśmy nieustannie doznawali owoców Twego odkupienia, który żyjesz i królujesz na wieki wieków.